Mała łódź pędzi przez Karaiby. Jej ładunek to ryby. Może to coś groźniejszego. Nie wiedzą nawet zaawansowane amerykańskie kamery, które ją śledzą. W jednej chwili pada rozkaz. Łódź eksploduje w kulę ognia, wysyłając swój ładunek na dno wraz z załogą. Kolejny dzień wojny z narkotykami. Na pierwszy rzut oka konflikt Stany Zjednoczone Ameryki z Wenezuelą wydaje się mało prawdopodobny. Oba kraje nie prowadzą wojen zastępczych, jak Stany Zjednoczone Ameryki i Rosja w kwestii Ukrainy. Stany Zjednoczone Ameryki nie mają w pobliżu żadnych baz wojskowych, którym zagrażałaby Wenezuela, tak jak to ma miejsce w przypadku Iranu. A Wenezuela nie posiada żadnej broni masowego rażenia, która mogłaby być uznana za bezpośrednie zagrożenie. Wenezuela jest strategicznie nieistotna dla Stany Zjednoczone Ameryki, to biedny kraj, który nie zagraża bezpośrednio Stanom Zjednoczonym. Ale to napięcie narastało od dłuższego czasu. Prezydenci Donald Trump i Nicolas Maduro są obecnie w centrum uwagi, jednak konflikt trwa od czasów ich poprzedników. Stosunki z Wenezuelą pogorszyły się po objęciu władzy przez Hugo Chaveza w 1999 roku. Początkowo było spokojnie, lecz po atakach z 11 września i inwazji George'a W. Busha na Irak stosunki się pogorszyły. Chavez zasłynął ze swoich ognistych publicznych potępień Stanów Zjednoczonych, a napięcia się pogłębiły. Był popularny i wybrany demokratycznie, więc przetrwał rządy Busha. Następca Busha, Barack Obama, był bardziej zainteresowany naprawą stosunków dyplomatycznych. Ale kiedy Chavez zmarł w 2013 roku, sytuacja zaczęła się pogarszać. Zastąpił go jego wiceprezydent Nicolas Maduro, który okazał się pozbawiony lepszych cech Chaveza. Za jego rządów w Wenezueli panowały niedobory żywności i energii, wywołując masowe protesty przeciwko lewicowym władzom. Maduro prawdopodobnie przegrałby uczciwe wybory, gdyby je przeprowadził. Wielokrotnie ogłaszał zwycięstwo w podejrzanych okolicznościach, co kulminowało w wyborach w 2024 roku, powszechnie potępionych przez obserwatorów jako sfałszowane. Gdy sprzeciw w kraju został stłumiony, zwrócił się na zewnątrz, eskalując dyplomatyczną zimną wojnę ze Stanami Zjednoczonymi, a prezydent Trump z radością odpowiedział tym samym. W ostatnich latach spory dyplomatyczne z Wenezuelą przerodziły się w otwarte potyczki, z których niektóre były na tyle poważne, że można je uznać za akty wojny. Najbardziej znana była operacja Gedeon w 2020 roku, kiedy koalicja wenezuelskich rebeliantów i prywatnej firmy ochroniarskiej próbowała najechać kraj, pojmać Maduro i odsunąć go od władzy. Jak to bywa z improwizowanymi zamachami stanu, operacja była pełna błędów, a uczestnicy, w tym kilku Amerykanów, zostali pojmani i stanęli przed sądem w Wenezueli. Nic nie może szybciej doprowadzić do konfliktu niż pojmanie obywateli. A według szacunków rządu z 2025 roku w Wenezueli było 9 niesłusznie zatrzymanych Amerykanów. Turystyka do tego południowoamerykańskiego kraju jest minimalna, głównie z powodu ostrzeżeń rządowych dotyczących bezpieczeństwa oraz powszechnych trudności gospodarczych. Większość odwiedzających przyjeżdża tam służbowo lub do rodziny.
Stany Zjednoczone i Wenezuela wielokrotnie wymieniały więźniów. To może zachęcać do kolejnych porwań, czego doświadczyły Stany Zjednoczone w kontaktach z Rosją. Ląd został podpalony i nikt nie wie, jak jest krótki. Na pierwszy rzut oka Ameryka kontra Wenezuela to nierówne starcie. Jedno państwo ma najsilniejszą armię, a drugie ledwo karmi swoich obywateli. Wenezuela jest jednym z najbardziej antyamerykańskich krajów na półkuli zachodniej, co czyni ją użytecznym narzędziem dla potężnych wrogów. Rosja, Chiny, Korea Północna i Iran wspierają reżim Maduro i zaoferowały mu pomoc, by utrzymał władzę. On także zbliżył się do komunistycznych władz Kuby, od lat wrogich Stany Zjednoczone Ameryki. I być może nie chodzi już o to, czy dojdzie do konfliktu, ale kiedy. W latach 2023-2024 Stany Zjednoczone i Wenezuela były blisko wojny po groźbie Wenezueli, inwazji na Gujanę i aneksji dużej części jej terytorium. Gujana, mały kraj ściśle związany ze Stanami Zjednoczonymi i posiadający gospodarkę bogatą w zasoby naturalne, była postrzegana jako znajdująca się w sytuacji podobnej do Ukrainy. Tym razem miało to miejsce tuż za amerykańską granicą. Konflikt nasilał się przez dekady w sądach międzynarodowych, bo Wenezuela od 1899 roku rościła prawa do tego terytorium. Odkrycie złóż ropy u wybrzeży Gujany w 2010 rok uczyniło sprawę pilniejszą. Wenezuela przeprowadziła referendum mające rzekomo pokazać poparcie dla aneksji. Uchwaliła ustawę roszczącą sobie prawa do tego terytorium i zaczęła przygotowania do inwazji. Ale ostatecznie było blisko, ale się nie udało. Wenezuelę zablokowała koalicja lokalnych rządów, w tym przyjaznych, takich jak lewicowy rząd Brazylii. W obliczu możliwej koalicji wojskowej pod wodzą Stany Zjednoczone Ameryki, Wenezuela wycofała się i zwróciła do Międzynarodowego Trybunału Sprawiedliwości, który miał przeprowadzić proces. Sytuacja jest napięta, bo Wenezuela nadal rości prawa do Essequibo, lecz dotąd nie doszło do strzałów. To ulga dla wielu mieszkańców Gujany. Jednak znacznie większa wojna może się szykować daleko od granic obu krajów. Wojna z narkotykami trwa od lat 80., skupiając się głównie na ograniczeniu sprzedaży i używania narkotyków w Stany Zjednoczone Ameryki. Jednak w ostatnich latach to się zmieniło. Nowa generacja narkotyków okazała się bardziej śmiercionośna, a wiele próbek jest zanieczyszczonych. Dotyczy to głównie fentanylu, syntetycznego opioidu silniejszego od heroiny, znanego z tego, że jedna tabletka może zabić człowieka. Wraz z rozprzestrzenianiem się plagi ludzie pytali o jej źródło. Coraz częściej wskazywano południe. W kwietniu 2020 amerykańscy prokuratorzy federalni oskarżyli Maduro o narkoterroryzm za udział Wenezueli w handlu narkotykami. Rząd Stanów Zjednoczonych rzadko stawia zagranicznym przywódcom zarzuty dotyczące przestępstw krajowych. Podobnie jak Manuel Noriega z Panamy, który odbywał karę w amerykańskim więzieniu. Za administracji Bidena pojawiły się doniesienia o bliskim konflikcie Stany Zjednoczone Ameryki i Wenezueli.
Prezydent Kolumbii Gustavo Petro twierdził, że Trump prosił jego poprzednika o zgodę na użycie Kolumbii jako bazy do inwazji przez Stany Zjednoczone Ameryki. Mniej więcej w tym samym czasie Maduro umocnił swoją władzę i zaczął być postrzegany przez międzynarodowych obserwatorów jako pełnoprawny dyktator. Gdy prezydent Trump wrócił do urzędu, problem Wenezueli pozostał, a kryzys narkotykowy trwał. Sytuacja jest napięta. W pierwszych miesiącach nowej administracji wzrosła globalna obecność wojskowa Stany Zjednoczone Ameryki. W sierpniu 2025 roku przyszła pora na Karaiby. Prezydent wysłał śmigłowce bojowe i samoloty zwiadowcze u wybrzeży Wenezueli, gdy Stany Zjednoczone Ameryki monitorowały teren w poszukiwaniu łodzi z narkotykami. Sądzono, że te jednostki transportują śmiercionośne narkotyki do Stany Zjednoczone Ameryki, mogące uzależnić lub zabić wielu Amerykanów. A służby bezpieczeństwa miały działać jako sędzia, ława przysięgłych i kat. 2 września Biały Dom poinformował, że Stany Zjednoczone Ameryki przeprowadziły nalot na łódź opuszczającą Wenezuelę, zabijając 11 osób. Urzędnicy nazwali atak operacją antynarkotykową przeciwko statkowi kartelu, lecz nie przedstawili konkretnych dowodów na to. Media szybko zaczęły zadawać pytania, czy celem nie była przypadkiem cywilna jednostka. W ciągu 2 miesięcy Stany Zjednoczone przeprowadziły 15 ataków, zabijając co najmniej 64 osoby, głównie na Karaibach i częściowo na Pacyfiku. A jeśli rozmawiasz z Wenezuelą, to akt wojny. Stany Zjednoczone twierdzą, że to po prostu rozszerzenie wojny z narkotykami. Ale jeśli posłuchasz rządu Maduro, Stany Zjednoczone nakładają blokadę na ten kraj. I to skłoniło Wenezuelę do zwiększenia własnych przygotowań wojskowych, mobilizując armię, a nawet włączając cywilne milicje do wsparcia obrony na wypadek inwazji. Maduro twierdzi, że Wenezuela jest gotowa do walki. Czy jednak mają szansę? Cóż, to zależy od tego, co masz na myśli, mówiąc o szansie. Na początku napięć Wenezuela była wyśmiewana po wycieku nagrań cywilnej milicji, w tym głośnego klipu z kobietą biegnącą z karabinem podczas szkolenia. Stany Zjednoczone mają najsilniejszą armię na świecie, podczas gdy wojsko wenezuelskie jest niedofinansowane, słabo uzbrojone i opiera się głównie na zapałowi cywilów. To już się zdarzało, gdy Stany Zjednoczone wydawały się być bezpieczne, lecz wszystko zmieniało się w koszmar. Wojna w Wietnamie była nierówną walką, a Stany Zjednoczone szybko napotkały lokalny opór, lepiej znający teren. Wietkong i sojusznicy wykorzystali znajomość terenu, zadając ciężkie straty Stanom Zjednoczonym. Nie mogli pokonać Stanów Zjednoczonych militarnie, ale mogli złamać ich ducha, przez co kraj dążył do wycofania się bez otwartego przyznania się do porażki.
Dokładnie tak się stało i dało to nadzieję każdej innej grupie oporu walczącej przeciwko Stanom Zjednoczonym. Oczywiście ci waleczni outsiderzy mieli trochę pomocy. Wojna w Wietnamie była wojną zastępczą, gdzie północny Wietnam otrzymywał wsparcie Chin i Rosji. Później Związek Radziecki. Oba kraje nadal sprzeciwiały się Stanom Zjednoczonym. To sugeruje, że one, Iran i Korea Północna, mogłyby udzielić Wenezueli pomocy wojskowej w razie konfliktu. Jednak kilka czynników sprawia, że Wenezuela raczej nie wytrzyma jak Wietnam. Po pierwsze, nie byłoby poboru do wojska, co oznacza, że wszelki sprzeciw społeczny w Stany Zjednoczone Ameryki prawdopodobnie byłby znacznie mniej intensywny. I z wielu powodów konflikt może być nieunikniony. Wenezuela może nie stanowić bezpośredniego zagrożenia dla Stany Zjednoczone Ameryki w tej chwili, ale to nie znaczy, że nie jest strategicznie ważna dla Waszyngtonu. Po pierwsze, posiada duże rezerwy ropy naftowej poza swoim terytorium. Chociaż Gujana posiada wiele z nich, wenezuelskie wody są bogate i stanowią jeden z nielicznych jasnych punktów gospodarczych dla tego kraju. Chociaż nie każda interwencja Stany Zjednoczone Ameryki jest motywowana ropą. Wenezuela pozostaje krajem o dużym znaczeniu strategicznym. Waszyngton od lat utrzymuje przyczółek w tym regionie, by ograniczać wpływy Rosji i Chin. To wszystko sprowadza nas do jednej z najsłynniejszych afer w historii amerykańskiego wojska. Kryzys kubański był prawdopodobnie najbliższym momentem zagłady świata, gdy Związek Radziecki planował umieszczenie rakiet nuklearnych na Kubie. Kilka mil od Florydy sytuacja się uspokoiła, lecz odtąd Stany Zjednoczone ściślej chronią swoją strefę wpływu. Czy Rosja lub Chiny mogą w przyszłości dozbroić Wenezuelę? Nie tylko by chronić ją przed Stany Zjednoczone Ameryki, ale też rozszerzać wpływy i naciskać na rządy sprzyjające Stany Zjednoczone Ameryki w regionie. To możliwe, a Maduro może równie mocno chcieć wojny jak Trump. Maduro skonsolidował władzę po ostatnim rzekomym zwycięstwie wyborczym, a wojsko brutalnie tłumi sprzeciw. Jak przekonało się wielu dyktatorów, przewaga sił nie gwarantuje trwałego zwycięstwa w rewolucji. Dlatego Maduro wie, że potrzebuje czegoś, co zjednoczy społeczeństwo. Sytuację komplikuje to, że Maduro mierzy się z nową rebelią po zwycięstwie Marii Coriny Machado w Nagrodzie Nobla. Uważa się, że to ona jest prawdziwą zwyciężczynią wyborów i obecnie przebywa w areszcie domowym w Wenezueli. Jeśli Maduro chce odwrócić uwagę, raczej nie zdeeskaluje sytuacji, więc oba kraje mogą zmierzać do konfrontacji. Nie wiadomo, czy którykolwiek z rządów zdecyduje się wypowiedzieć wojnę drugiemu, ale mimo to może to być nieuniknione, ponieważ Stany Zjednoczone prowadzą ryzykowną grę, atakując pojedyncze statki, które według nich biorą udział w handlu narkotykami, a liczba ofiar śmiertelnych rośnie. Wielu krytyków polityki zagranicznej prezydenta Trumpa uważa, że to nie operacja wojskowa, lecz zorganizowane morderstwo armii Stany Zjednoczone Ameryki, ponieważ administracja nie przedstawiła żadnych dowodów na to, że celem są faktyczni członkowie kartelu. A każdego dnia rośnie ryzyko eskalacji. Spotkania te odbywają się szybko na otwartym morzu, gdzie jeden błąd może być nieodwracalny.
Amerykańskie drony regularnie pojawiają się w pobliżu przestrzeni powietrznej Wenezueli i spornych stref. Co bardziej niepokojące, Wenezuela nasiliła własne patrole wojskowe swoimi samolotami, często przelatując bardzo blisko amerykańskich maszyn. Już miało miejsce kilka groźnych incydentów, mogących spowodować kryzys dyplomatyczny nawet między sojusznikami. Każdy z nich wymaga ostrożnej dyplomacji, by sytuacja nie wymknęła się spod kontroli. Tym razem jednak może to być niemożliwe. Stany Zjednoczone zwykle utrzymują dobre relacje z krajami regionu, co umożliwia im neutralną interwencję w celu łagodzenia napięć. Ale to jest o wiele mniej pewne niż kiedyś. Konfrontacyjny styl Waszyngtonu doprowadził do konfliktu z najbliższymi sojusznikami, także Meksykiem. Maduro stracił wielu regionalnych sojuszników, a nawet kontrowersyjny prezydent Brazylii, Lula da Silva, odmówił uznania jego ostatnich roszczeń o wyborcze zwycięstwo. To oznacza, że w razie konfliktu obie strony będą zdane tylko na siebie. Do deeskalacji konfliktu zwykle stosuje się sankcje dyplomatyczne i rezolucje Organizacja Narodów Zjednoczonych, które nałożono na Rosję od początku wojny na Ukrainie. Wenezuela od lat jest pod surowymi sankcjami, co nie powstrzymało Maduro. Jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, wiele krajów prowadzi z nimi szeroko zakrojoną wymianę handlową i nie mogą sobie pozwolić na nałożenie na nie sankcji. Każda skuteczna rezolucja Organizacja Narodów Zjednoczonych musi przejść przez Radę Bezpieczeństwa, gdzie Stany Zjednoczone Ameryki mają prawo weta i blokują rezolucje wymierzone przeciw sobie. To oznacza, że możemy zbliżać się do punktu, z którego nie ma już odwrotu. Stany Zjednoczone i Wenezuela nie są w stanie wojny. Być może dlatego, że Wenezuela unika statków zatapianych przez marynarkę Stany Zjednoczone Ameryki. To przemytnicy narkotyków czy niewinni rybacy? Wenezuela powoli zabiera głos, a spekulacje trwają. A ponieważ obie armie zwiększają swoją obecność na Karaibach, rośnie prawdopodobieństwo, że któryś atak trafi w niewłaściwy cel. To niekoniecznie zmieniłoby charakter konfliktu. Donald Trump od dawna uważał Nicolasa Maduro za uczestnika handlu narkotykami, a wenezuelski przywódca nadal jest oskarżony. Stany Zjednoczone Ameryki mogłyby łatwo uznać ten statek za legalny cel związany z działalnością przestępczą. Wtedy Wenezuela musiałaby zdecydować, czy eskalować sytuację. Pytanie brzmi nie tyle, czy by to zrobili, ale czy w ogóle byliby w stanie. Opcje wenezuelskiego wojska, by zaatakować Stany Zjednoczone Ameryki, są bardzo ograniczone, ale jeśli im się uda, wszystko może się zdarzyć. Jeśli wenezuelskie wojsko zestrzeli amerykański samolot, albo co gorsza zatopi większy okręt, eskalacja jest niemal nieunikniona. Zwłaszcza gdyby w ataku zginęli amerykańscy żołnierze, mogłoby to zmobilizować poparcie dla interwencji wojskowej. Waszyngton zapewne uznałby, że Stany Zjednoczone Ameryki jako potęga militarna mogłyby w kilka dni zneutralizować wojsko Wenezueli i pojmać Maduro, ale to wcześniej nie zadziałało. Każde wkroczenie wojska na obcy teren, nawet przy ograniczonej operacji, wiąże się z wieloma niewiadomymi, mogącymi przerodzić konflikt w bagno. Wenezuela ma trudny dżunglowy teren, przypominający najcięższe warunki w Wietnamie. Stany Zjednoczone mogą ponieść poważne straty podczas lądowania, zanim dotrą do gęsto zabudowanego centrum Caracas. Mogą też wybrać inną strategię i przeprowadzić naloty, by wyeliminować Maduro. Działania jak w przypadku Osamy Bin Ladena są bardzo niepewne. Wojna jest nieprzewidywalna, mimo że wielu jastrzębi w rządzie Stany Zjednoczone Ameryki uważa operację zmiany reżimu w Wenezueli za szybką i łatwą, może być zupełnie inaczej. Wenezuela może nie mieć dużej siły militarnej, ale ma dyktatora z kultem jednostki, który potrafi wykorzystać antyamerykańskie nastroje, by zmobilizować społeczeństwo i walczyć zaciekle. I ma kilku silnych sojuszników, którzy zapewne chętnie udzieliliby wsparcia militarnego. W nadziei na zadanie upokarzającej i publicznej porażki, jedynej pozostałej supermocarstwu na świecie. W efekcie wojna mogłaby po raz pierwszy od dekad dotrzeć do półkuli zachodniej. Ameryki były w większości spokojne przez pół wieku, poza drobnymi konfliktami regionalnymi. Od kryzysu kubańskiego i inwazji w Zatoce Świń nie groziła poważna wojna na dużą skalę w półkuli zachodniej. Dawne potyczki, takie jak interwencja Stany Zjednoczone Ameryki na Grenadzie, miały ograniczony zakres. W Wenezueli jest dwóch przywódców z wieloletnią urazą, silną wolą zwycięstwa i całkowitym brakiem chęci deeskalacji. A rezultat może nie tylko podpalić Karaiby, ale też rozniecić płomienie w całym regionie. Napięcia między Stanami Zjednoczonymi a Wenezuelą narastają, ale żeby zrozumieć dlaczego, musisz wiedzieć, jak Wenezuela w ogóle się załamała. Zobacz, co naprawdę poszło nie tak w Wenezueli, lub kliknij w ten film.